Proszę zobaczyć, ciągnik autonomiczny, a w zasadzie prowadzenie GPS. Tu mam znacznik. Proszę zobaczyć, jak prościutko. Proszę zobaczyć, jak ciągnik elegancko idzie prościutko. Dokładność, odchylenie plus minus 1,30 m. Ale pięknie, zobaczcie, jak pięknie posadzone ziemniaki według nawigacji ABCPolska. Pięknie, jak po sznurku. Kurwa, ten bocian siedzi gdzieś tam na drzewie i jak tylko widzi, jak wjeżdżam na pole, od razu przychodzi, bo już wie, że będzie micha, że będą żaby i inne robactwo. No co za artysta jest to głowa mała. Poważnie, filowałem go, bo go dostrzegłem na drzewie. I powiem wam, że on tylko wypatruje traktora. Jak przyjadę czym czerwonym Ursusem albo Dojcem, pierdolony, od razu mi się tam pakuje. Ale dobrze, niech wyjadę robactwo. Jest mnóstwo szpaków, pliszek. Niech pierdzielają to robactwo. Dobra, ja skończyłem tutaj redlenie tych ziemniaków. Wcześniej trochę chwaścik ogarnąłem. Ale poczekajcie. O. Ogarnąłem trochę chwaścik. Tutaj jak widać są redełka, ale jest też taka łapka. Jak to się nazywa? Gęsia stópka. I najpierw gęsiostópkami chwast przeleciałem, a później redełko i tak to wygląda. Dobra, nie ma co tu gadać. Lecę do siebie na podwórko i kończymy dzień pracy na dzisiaj. Trzymajcie się, cześć.